Ile procent stracił Rafał Trzaskowski po tym, jak kiepsko wypadł na debacie, którą sam zorganizował? Kto okazał się czarnym koniem, a kto się nie pojawił i dlaczego? Teraz to już finansowa wojna. Czy zobaczymy dalszą eskalację? Po brutalnych amerykańskich atakach Chiny wreszcie odpowiedziały, uderzając tam, gdzie USA zabolało najbardziej. Kiedy oczy całego świata skierowane są na amerykański rynek akcji, zdecydowanie ważniejsze jest to, co dzieje się z rynkiem obligacji. Nadciąga wielka zmiana w polskiej gospodarce. Kredyty nam potanieją, ale mieszkania podrożeją. O ile i kiedy się to wydarzy? Zapraszam. Za nami piątkowa debata prezydencka, która chyba nie wypaliła organizatorowi, czyli Rafałowi Trzaskowskiemu. Bo tak, to sztab Trzaskowskiego ją organizował, a TVP, które powinno być bezstronne i wszystkich kandydatów traktować tak samo, wyprodukowało Rafałowi te przedstawienie. Zresztą tu macie dowód.
Organizatorem debaty jest sztab wyborczy kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego, a Telewizja Polska, TVN24 i Polsat News podjęły się przeprowadzenia, zrealizowania tej debaty.
W każdym razie to, co warto zapamiętać, to, że nie wiadomo, kto ją wygrał. Wiadomo, że Trzaskowski ją przegrał. Był mało konkretny, popełniał błędy, jak choćby ten z telekomunikacją.
Mógłby pan zobaczyć, jak miasto się nieprawdopodobnie zmieniło. Mógłby pan się przejechać telekomunikacją miejską.
A co najważniejsze, dość mocno wybrzmiała zarzucana mu i przez Nawrockiego, i Stanowskiego elastyczność poglądów.
Widzę, że dzisiaj się wylosowała ta wersja Rafała Trzaskowskiego, który akurat jest przeciwko wpuszczaniu migrantów. Co jakiś czas to się zmienia. Cieszę się, bo akurat w tym momencie się zgadzamy. Nie wiem, czy za tydzień będziemy się zgadzać, bo nie jest pan specjalnie mocny w utrzymywaniu tego samego zdania. Jeszcze niedawno płot na granicy był niepotrzebny i nie należało go budować. Dzisiaj jest ważny i szczelność granicy jest ważna. Jeszcze niedawno migrantom trzeba było zanosić pizzę na granicę i mówić, jak to nieludzki rząd stosuje pushbacki. Dzisiaj te pushbacki już nie są złe. Jeszcze niedawno strefa buforowa na granicy była zamachem na polską konstytucję. Dzisiaj tą strefę buforową trzeba utrzymywać. Bardzo dynamicznie się to zmienia. Wręcz podziwiam, że można mieć tak giętki kręgosłup. Dziękuję.
Faktycznie ciężko jest dziś jednoznacznie określić, jakie naprawdę Trzaskowski ma poglądy. Raz zdejmuje krzyże w warszawskich urzędach, raz twierdzi, że jest katolikiem. Raz pokazuje się na paradach równości, raz tęczowych flag się wstydzi i twierdzi, że woli marsze niepodległości, mimo że nikt go na żadnym jeszcze nie widział. I te próby odcinania się przez Trzaskowskiego od tęczowych środowisk postanowił w debacie wykorzystać Nawrocki. Podszedł i wręczył swojemu największemu rywalowi kolorową flagę.
Zawsze z tą piękną polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też Drodzy Państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu.
Trzaskowski znalazł się wtedy w trudnej sytuacji. Co by nie zrobił, byłoby źle. Jeśli schowałby ją, naraziłby się swojemu elektoratowi LGBT. Jeśli z kolei zostawiłby ją przy mównicy, Polacy cały czas widzieliby go z kolorową flagą przy twarzy i jeszcze silniej z nią skojarzyli. Trzaskowski wybrał to pierwsze. Zawstydzony natychmiast schował ją pod swoją mównicę. Przy tej okazji przytomnością rozumu wykazała się kandydatka lewicy Magdalena Biejat.
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
Ciekawe, ile po tej akcji Trzaskowski stracił procent poparcia na korzyść Biejat. To mogło być te 2-3% homoseksualnych wyborców Platformy, którzy zwyczajnie poczuli się wtedy zdradzeni. Natomiast moja refleksja w tamtym momencie? Czy ja widziałem kiedykolwiek Trzaskowskiego paradującego z flagą naszej ojczyzny? Niestety niektórych łatwiej spotkać z flagą LGBT niż z tą polską. A co do samej Magdaleny Biejat, to mam wrażenie, że zaprezentowała się nieźle, choć show skradła jej inna kandydatka lewicy, a mianowicie Joanna Senyszyn. Nie tylko zaskakiwała dziwnymi pozami, ale i niektóre wypowiedzi były jakieś takie od czapy, jak na przykład ta, w której stwierdziła, że będzie matką wszystkich Polaków i że przytuli nas do siebie. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, ogólnie pani Senyszyn, oprócz tego, że nie liczy się w wyścigu i nie wiadomo w zasadzie po co tam przyjechała, no to wypadła całkiem nieźle. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że była jedną z jaśniej świecących gwiazd tamtego wieczoru. Podobnie zaskakująco dobrze zaprezentował się marszałek Hołownia. Jego uwagi były celne, a riposty szybkie, choć raz dostał od Stanowskiego taki podbródkowy, że miałem wrażenie, że sędzia zaraz będzie go liczył.
Panie marszałku, ja słyszę, że pan ma bardzo dużo dobrych pomysłów, co robić z Polską, tylko chciałem panu podpowiedzieć, mimo że jestem politykiem od dzisiaj, a pan już jakiś czas, że pan te pomysły już może wprowadzać od dawna. Pan współrządzi dzisiaj Polską. Jako prezydent będzie pan miał mniejsze kompetencje niż ma pan teraz. Nie, nie odwrotnie. Dlatego się dziwię, dlaczego tych wszystkich świetnych pomysłów pan po prostu nie wprowadza w życie, tylko pana trzyma w takiej niepewności, czy nam się uda ten piękny świat, czy się nie uda, bo ja nie wiem, czy pan wygra.
Zresztą dziennikarz niejednokrotnie wytykał politykom koalicji, że ci wmawiają ludziom, że wszystko się zmieni, jeśli tylko wygrają wybory prezydenckie, a tak naprawdę są u władzy już od kilkunastu miesięcy, więc jeśli chcieliby spełniać swoje obietnice wyborcze, to dawno mogliby to zrobić.
Ja jestem pod wielkim wrażeniem, jak moi kontrkandydaci skutecznie wypierają ze swoich głów fakt, że oni już tym krajem rządzą i potrafią obiecywać to samo po raz kolejny i co jeszcze ciekawsze, jeszcze dziwniejsze, ludzie się na to ponownie nabierają. Można znowu mówić podczas takiej debaty o likwidacji Funduszu Kościelnego i zupełnie wyprzeć z głowy to, że przecież obiecało się to załatwić w pierwszych 100 dniach. Można wyprzeć z głowy fakt, że miało nie być miliardów na TVP, a potem korzystać z propagandowej maszynki, jaką TVP dalej jest. Można opowiadać o kwocie wolnej od podatku, chociaż dopiero co się zapowiadało, że jej nie będzie. Wy już rządzicie Polską. Jestem zdumiony, że tak łatwo o tym zapominacie. Drodzy Państwo, nie bądźcie niewolnikami sondaży. Weryfikujcie, na kogo można zagłosować, słuchajcie kandydatów nie w minutowych wypowiedziach, tylko w dłuższych, a potem oddajcie jak najbardziej świadomy głos, byle nie na mnie. Dziękuję.
Stanowski, choć często się zgrywał, to wykorzystując formę, jaką jest żart, zwracał uwagę na ważne problemy. Między innymi dotknął problemu energetyki i niekończących się kłótni wokół atomu, które tak naprawdę jedynie osłabiają nasze państwo.
Otaczają mnie osoby, które reprezentują różne frakcje polityczne i te osoby, te frakcje w komplecie są odpowiedzialne za to, że dzisiaj jako kraj jesteśmy w stanie skutecznie, z wielkim sukcesem generować kłótnie, a nie jesteśmy w stanie generować prądu.
I to też było dobre.
Ja mogę też obiecać elektrownia jądrowa w co drugiej gminie, natomiast nie w tej, w której państwo mieszkają, tylko w tej obok.
Stanowski był trochę jak Stańczyk, który z jednej strony jest błaznem, tak? Jego rolą jest dawać rozrywkę, ale z drugiej martwi się o to, co dzieje się obecnie w polityce, martwi się o przyszłość Rzeczpospolitej. Na debacie zabrakło Adriana Zandberga, który dostał od Trzaskowskiego informację o tym, że też jest zaproszony na 90 minut przed rozpoczęciem. Trzeba przyznać, to było słabe zagranie ze strony Rafała.
Cyrk trwa. Pan Trzaskowski, który organizuje ustawkę w Końskich, poinformował na 90 minut przed eventem swojego komitetu, że to teraz będzie debata wszystkich kandydatów na prezydenta. Rozumiecie to? Na 90 minut przed eventem w Końskich serdecznie zaprasza wszystkich na scenę. No jeżeli to nie jest farsa, to co to jest?
Z tego samego powodu nie było Mentzena, który nie został zaproszony na czas, miał jakieś tam inne plany, był gdzie indziej i po prostu nie mógł się teleportować. A później jeszcze bezczelnie był atakowany przez na przykład Ryszarda Petru, który napisał, że Mentzena nie było, ponieważ stchórzył, bo boi się debat, ponieważ nie potrafi wykuć ich na pamięć, więc nie bierze w nich udziału. Sławek tak oto odpowiedział na swoich mediach społecznościowych. Są jakieś granice bezczelności. Nie było mnie na debacie, bo mnie na nią nie zaprosiliście. Na debacie w maju oczywiście będę, bo jestem na nią zaproszony. Będę też w poniedziałek na debacie w Republice. A teraz będzie o wielkiej zmianie, która dotknie większości z nas.
Potanieją kredyty? Prawdopodobnie znów zdrożeją mieszkania. Dlaczego? Kilka dni temu szef NBP zapowiedział wyczekiwane przez Polaków od lat obniżki stóp procentowych. Tak jest, obniżki, a nie obniżkę, bo mowa o kilku. Dlaczego poziom stóp procentowych jest dla nas tak istotny? Bo to stopy determinują, czy kredyty są drogie, czy tanie i czy w ogóle są dostępne. Wpływają na ceny mieszkań, poziom inflacji, a nawet regulują to, czy gospodarka kręci się szybciej czy wolniej, czyli czy firmy zatrudniają, czy zwalniają. I właśnie tydzień temu prezes Adam Glapiński powiedział, że bardzo znacząco zmieniło się nastawienie większości członków Rady Polityki Pieniężnej. Teraz przychodzę do Was jako gołąb na czele gołębi, zażartował. Dla wyjaśnienia termin gołębie odnosi się do członków, którzy opowiadają się za łagodniejszą polityką pieniężną, czyli preferują obniżanie stóp procentowych. Przeciwstawne do gołębi jastrzębie to członkowie Rady, którzy wolą wyższe stopy procentowe, wolą silniejszą kontrolę inflacji. Przez poprzednich kilka lat Glapiński był raczej jastrzębiem niż gołębiem, jednak teraz nastąpił u niego gołębi zwrot. Stąd słowa, że przychodzi do nas jako gołąb na czele innych członków Rady, którzy również są w gołębich nastrojach. No ale okej, kiedy możemy spodziewać się, że kredyty potanieją? Podczas ostatniej konferencji Glapiński zadeklarował, że chciałby obniżenia stóp procentowych dwa razy po 50 punktów bazowych i ewentualnych kolejnych decyzji po przerwie jeszcze w tym roku. Bardzo prawdopodobnym scenariuszem będzie jedna półprocentowa obniżka w maju i jedna w lipcu. Ekonomiści Citibanku prognozują, że oprócz tych dwóch dużych obniżek będziemy mieli jeszcze jedną mniejszą w listopadzie o 25 punktów bazowych. Oznaczałoby to, że główna stopa procentowa spadłaby z obecnych 5,75 do 4,5%, a w 2026 nawet do 3,5%, co odciążyłoby wszystkich spłacających kredyty i leasingi. Oczywiście, jeśli sytuacja dalej będzie dezinflacyjna i nie wydarzy się nic, co by NBP zaskoczyło. Niestety w dzisiejszym świecie niewiadomych nie brakuje. Jedna decyzja podjęta na drugim końcu świata potrafi zmienić bieg historii. Mimo to specjaliści są zgodni. W tym roku czeka nas obniżka stóp procentowych. Ładnie podsumował to przed kilkoma dniami Ludwik Kotecki. Jeden z najważniejszych członków decydującej o stopach Rady Polityki Pieniężnej powiedział, że to nie jest kwestia czy, tylko ile spadną. Na skutek samej tylko tej zapowiedzi, również wpływającej na wysokość rat, WIBOR spadł. Kredyty zaraz będą tańsze i bardziej dostępne dla Polaków. To niewątpliwie dobrze, ale niestety każdy kij ma dwa końce. Obawiam się, że jak setkom tysięcy Polaków nagle poprawi się zdolność kredytowa i banki znowu zaczną przyznawać kredyty, to na skutek zwiększonego popytu cena metra kwadratowego również się zwiększy. Czyli nieruchomości zdrożeją. Dlatego ja na przykład zadziałałem wyprzedzająco i w zeszłym tygodniu kupiłem nieduży apartament nad morzem. A tak wygląda. Nie mówię tego, żeby się chwalić, tylko żeby podzielić się z wami informacjami, bo z rozpoznania, które robiłem od miesięcy, wyszło mi, że najem na dobę zwróci mi się znacznie prędzej niż najem na rok czy dwa. Zainwestowane w nieruchomość 700 tysięcy złotych może przynosić Ci 3-4 tysiące złotych miesięcznie w najmie długoterminowym, kiedy z góry wynajmujesz na cały rok, a najemca płaci Ci miesięcznie.
Albo może ci przynosić 1000 zł dziennie przy najmie krótkoterminowym, bo tyle kosztuje doba w dobrym standardzie w Międzyzdrojach w sezonie. Ktoś może słusznie zauważyć, że sezon nad polskim morzem jest krótki. Tak, ale jakby to sobie dokładnie policzyć, rozbić na poszczególne liczby, to widać, że sam lipiec czy sierpień są w stanie generować kilkanaście, a jak pogoda dopisze, to i 20 parę tysięcy złotych za jeden tylko miesiąc. Może się więc okazać, że tylko te 2 miesiące generują nam podobny przychód, jak w najmie długoterminowym generuje 12 miesięcy. Załóżmy, że w wariancie pesymistycznym mieliśmy tylko 60% obłożenia i że w lipcu przychód stanowił 18 tysięcy złotych. Oraz że tak samo było w sierpniu, tu również wyszło 18 tysięcy. Daje nam to razem 36 tysięcy złotych. Do tego we wrześniu wpadło jeszcze 10. Razem z tych 3 miesięcy wychodzi 46 tysięcy złotych. Przy najmie długoterminowym w jednym z dużych polskich miast mamy z kolei 12 miesięcy po 4 tysiące złotych każdy, co daje łącznie 48 tysięcy rocznie. 46 versus 48 tysięcy, no prawie tyle samo. Z tą tylko drobną różnicą na korzyść Międzyzdrojów, że w pozostałe miesiące też będę zarabiał. 9 miesięcy mniejszych, ale wciąż przychodów, które dadzą około drugie tyle, co te wcześniej wspomniane 3 miesiące lata. Czerwiec jest naprawdę niezły. W maju z kolei majówka cieszy się dużym zainteresowaniem. Grudzień to święta i Sylwester. Później mamy ferie. W październiku przyjeżdżają niemieccy emeryci. Okazji nie brakuje. Tak więc to nie jest 46 kontra 48 tysięcy, tylko 92 tysiące kontra 48 tysięcy. Oczywiście kalkulacja jest uproszczona, bo i tu, i tu nie uwzględniliśmy podatków, a także kosztów obsługi, które w przypadku najmu krótkoterminowego są oczywiście większe, ale wciąż najem na doby bardziej się opłaca. Z zasady przyjmuje się, że najem krótkoterminowy daje około dwukrotnie lepszą stopę zwrotu niż najem długoterminowy. Dwukrotnie wyższe SROI, czyli Return on Investment. Inwestycja dopiero co została ukończona, ma restaurację, basen, a gości na plażę wozi Meleks. Jakby to powiedzieć, po prostu się wyróżnia. Nie ma takich zbyt wiele w okolicy. A nie muszę chyba tłumaczyć, ile milionów ludzi przyjeżdża co roku nad nasze piękne polskie morze z sentymentu i że są to coraz bogatsi klienci. A teraz zabieram Państwa za ocean, do USA, gdzie dzieją się kolejne cuda. Po tym jak 2 kwietnia, w tak zwany Liberation Day, Biały Dom nałożył cła na 185 państw, w następstwie czego praktycznie cały świat wpadł w popłoch, a większość światowych przywódców, w tym nawet twarda Ursula von der Leyen, zmiękło, wydzwaniając z prośbą do prezydenta Trumpa, aby ten zdjął nałożone na ich kraje cła. Teraz 9 kwietnia Biały Dom ogłosił, że odracza taryfy na 90 dni. Odracza je w przypadku wszystkich państw poza Chinami. Chiny nie chciały podporządkować się woli Waszyngtonu i na karne taryfy odpowiedziały własnymi. Wtedy Amerykanie odpowiedzieli kolejnymi cłami, także teraz wszystko, co jest importowane z Chin do USA, jest obłożone aż 125% cłami, z niewielkimi wyjątkami, głównie elektroniką. Amerykanom nie spodobało się, że Chińczycy im się stawiają i postanowili ich surowo ukarać. Czy Chińczycy się przejęli? Nie, bo eksport do USA to jedynie 14,5% całego chińskiego eksportu, więc to nie jest tak, że Pekin sobie bez amerykańskich odbiorców nie poradzi. To, że Chińczycy się cłami za bardzo nie przejęli, nie oznacza, że się nie zdenerwowali. Abuzywne praktyki Stanów Zjednoczonych rozzłościły Xi Jinpinga. Chiny mają świadomość swojej potęgi i wiedzą, że mogą dziś rozmawiać z Ameryką jak równy z równym. Nie godzą się na traktowanie z góry. Jakby tego było mało, we wtorek 8 kwietnia wiceprezydent USA Vance podczas jednej ze swoich wypowiedzi na temat światowego systemu gospodarczego obraził Chińczyków, mówiąc, że USA pożyczają pieniądze od, tu cytat, chińskich wieśniaków. Atmosfera między Pekinem a Waszyngtonem od dekad nie była tak zła. W związku z tym nie ma co się Chinom dziwić, że tak boleśnie uderzyły w USA. W chwili, kiedy wszyscy skupili się na rynku akcji i tym, jak odrabia on aż 10% strat w zaledwie 24 godziny, cuda działy się na znacznie bardziej istotnym z punktu widzenia światowej gospodarki rynku amerykańskich obligacji. Otóż, jak już kilkukrotnie tłumaczyłem, Trump wywołał cłami burzę na światowych rynkach nie tylko po to, aby na nowo ułożyć zasady, na jakich odbywa się handel z innymi państwami, ale przede wszystkim po to, aby spadkami cen akcji skłonić inwestorów załadowanych w akcje do przejścia w bezpieczniejsze obligacje. Bo widzicie, ostatnimi czasy amerykańskie obligacje, czyli amerykańskie papiery dłużne, nie cieszą się zbytnim wzięciem. W stosunku do tego, jak to wyglądało kiedyś, obecnie niewiele państw chce dalej kupować amerykański dług. Dlatego Amerykanie musieli zwiększyć oprocentowanie swoich obligacji, dając już nawet 5,5% rocznie za pożyczone Waszyngtonowi pieniądze. W porównaniu do 2% odsetek, jakie kiedyś płacili, to naprawdę gigantyczny wzrost kosztów obsługi zadłużenia. A ponieważ USA do czerwca musi zrefinansować 6 bilionów dolarów w obligacjach, stara się sprowadzić oprocentowanie tych obligacji w dół jak tylko potrafi. Właśnie dlatego trochę sztucznie wywołali sztorm na rynkach, aby przestraszyć inwestorów, tak aby ci uciekli w bezpieczne obligacje skarbowe rządu USA. No i z początku wyglądało, że plan wypalił, bo kiedy Trump zaczął wojować cłami, oprocentowanie obligacji spadło z 5% do 3,8%. Jednak nie minęło kilka dni, a z oprocentowaniem amerykańskich obligacji znowu zaczęło dziać się coś bardzo złego. Znowu zaczęło rosnąć i ponownie wskoczyło na poziom 4,5%. Jak się okazało, za atakiem tym stali Chińczycy, którzy odczytali grę Amerykanów starających się zbić rentowności swoich obligacji i zaczęli robić wszystko, aby im tę zabawę popsuć. A w jaki sposób Chiny wraz z innymi państwami wywindowały oprocentowanie amerykańskich obligacji z powrotem do poziomu 4,5%? To proste, zaczęli sprzedawać olbrzymie ilości posiadanych przez siebie obligacji.
Nagle wyrzucili ich na rynek za około 50 miliardów dolarów. Jeśli Chiny zdecydowałyby się sprzedać wszystkie amerykańskie papiery dłużne, jakie posiadają, a posiadają ich za 896 miliardów dolarów, rentowności amerykańskich obligacji mogłyby skoczyć do poziomu 10%, a amerykańska gospodarka już nigdy nie otrząsnąć się z tak poważnego kryzysu zadłużenia. To byłby odpowiednik atomowego guzika w świecie finansów. Nie wiem, na ile to prawda, ale według niektórych źródeł Chińczycy posiadają amerykańskich obligacji nie na 900 miliardów, tylko na 1,8 biliona, czyli dwa razy więcej. Ciekawe, jaki będzie kolejny ruch Stanów Zjednoczonych, bo bez wątpienia piłka jest teraz po ich stronie. Właśnie obserwujemy jedną z najciekawszych rozgrywek na wielkiej światowej szachownicy. Kto ją wygra? Czy utrzymany zostanie Pax Americana? Czy nowe mocarstwa wyrosną na ruinach starych? Będę Was o tym na bieżąco informował, a teraz żegnam się z Wami i życzę dużo, dużo zimnej krwi, bo tylko spokój uratuje nas w tych niestabilnych, zwariowanych czasach.